Cześć, witajcie w kolejnym teście dostawczakiem kropka p l. Tym razem bohaterem tego odcinka będzie, jak widać, najnowsze wcielenie Volkswagena Craftera. Produkowany w Białężycach, w zakładach Volkswagen Września, no bo Białężyce są pod Wrześnią. Wielkopolska. I co my tu mamy? Bazowego furgona, tysiąc sześćset czterdzieści milimetrów rozstawu osi i jest to podwyższony furgon. Czyli mamy tutaj trochę ponad dwa i pół metra wysokości zewnętrznej. Jest to samochód bardzo dobrze doposażony. Mamy tu między innymi lakier metalizowany i siedemnastocalowe alufelgi. Ładnie to wygląda, ładnie się to prezentuje. Lusterka zewnętrzne. Słuchajcie, taki może szczegół, aczkolwiek bardzo jednak istotny. Dają fajne pole widzenia tego, co się dzieje za pojazdem. I nie brudzą się tak bardzo jak na przykład w typ szeregu X dwieście pięćdziesiąt, bo tam to jest masakra. Nazwa Crafter pojawiła się nad tylną rejestracją, a wcześniej była trochę wyżej, tutaj gdzieś na drzwiach. A, no i jest tutaj hak D M C Z sześć ton. Opcjonalnie ten egzemplarz wyposażony został w otwierane do dwustu siedemdziesięciu stopni tylne skrzydła, a poznać to można z zewnątrz, na przykład po takim, nie wiem co za dildo takie, no w każdym razie wiecie, to jest ten ogranicznik, który, o, tam jakbym odpiął blokadę, tą czarną tutaj, to to dotknie tutaj i wtedy nie uszkodzi się poszycie. Tylne zawieszenie oparte jest na resorze pojedynczym piórowym i mamy tutaj w serii już koło zapasowe podwieszone przy tylnej osi. Nie wiem, czy widać półośki, ale to jest oczywiście wersja przednionapędowa. Pod maską testowego egzemplarza mamy najmocniejszego turbo diesla, który występuje w wersji sto siedemdziesiąt siedem koni w tak zwanej opcji Light Duty i mamy tutaj czterysta dziesięć niutonometrów dostępnych w zakresie tysiąc trzysta do dwóch tysięcy obrotów i naprawdę fajnie ten samochód przyspiesza, fajnie się zbiera. Kulturalnie pracuje ten turbo diesel, słuchajcie, dwa zero T D I. Także jeżeli chodzi o kulturę pracy, nie ma się do czego przyczepić. No, małym problemem przynajmniej na razie jest spalanie. No, może pierdoła, ale jak się dużo tankuje, dużo jeździ. W typu szeregu X dwieście pięćdziesiąt, czyli w Ducato, w Movano, w Toyocie ProAce Max, tutaj można to otworzyć od tej strony w tą. Natomiast tutaj muszę otworzyć drzwi kierowcy i dopiero wtedy mam dostęp do wlewu paliwa. I druga rzecz. Zbiornik standardowy mieści siedemdziesiąt pięć litrów oleju napędowego. A właśnie taki typoszereg X dwieście pięćdziesiąt w serii ma dziewięćdziesiąt litrów. Przynajmniej ProAce Max, którą ostatnio testowałem, miała w serii dziewięćdziesiąt litrów. Czyli to jest, słuchajcie, piętnaście litrów więcej. No to No, dwieście kilometrów w zasadzie w niektórych wypadkach więcej można przejechać nad takim ProAce Maxem e, niż takim Crafterem dwa tysiące dwadzieścia cztery. siedemdziesiąt pięć litrów, mało. No i teraz co? No i teraz muszę... O właśnie. Pierdoła, ale warto zwrócić uwagę. Ta kierownica w tym egzemplarzu jest oczywiście, jak widać, ze skóry, wykończona skórą. Jest też podgrzewana i kosztuje to tysiąc trzysta dwadzieścia złotych netto, takie podgrzewanie. Do tego klimatyzacja automatyczna, Climatronic, to dodatkowe dziesięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia złotych, ale wchodzi w to też czujnik zmierzchu i deszczu z automatycznymi wycieraczkami. A w ogóle Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Wszystkie te takie rzeczy robi się tym o. I wycieraczki i kierunkowskazy przełącza się tym selektorem, że tak powiem. W tym schowku umieszczono yy, indukcyjną ładowarkę. W ogóle schowków jest troszeczkę. E, tutaj chciałem zwrócić uwagę. Dwa miejsca, jeden D I N. Czy to na C B Radio, a obok e, tachograf, albo odwrotnie. Więc, a no i tutaj też, e, też jest trochę przestrzeni. W ogóle, słuchajcie, nad głowami kierowcy, nie wiem czy to... Nie, no to jest w porównaniu z jakimś Ducato, to no przestrzeń nad głową jest olbrzymia. W ogóle to jest dosyć komfortowe wnętrze. Tak naprawdę y, jedno chyba z bardziej komfortowych y, w segmencie dużych L C V. Mam tutaj regulację dwuosiową kierownicy, więc chociażby tym różni się to od typu szeregu X dwieście pięćdziesiąt, gdzie tamtego w serii nie uświadczy się. Cyfrowe zegary. To jest już po faceliftingu wyposażenie standardowe w Crafterze. E, można sobie dostosowywać widok, na przykład, nie wiem, o, weźmie zasięg AdBlue, jak nam jest potrzebny, będziemy mieć i po lewej, i po prawej, jak widzicie. E, także mamy sobie tutaj dowolność w ustawianiu tych parametrów. Średnie zużycie, no właśnie, średnie zużycie. Słuchajcie, no przejechałem już ponad dwieście kilometrów, te dwieście trzy niech Was tutaj nie mylą, ale już bliżej trzystu. Trasa, miasto i wychodzi spalanie dziesięć przecinek dziewięć, z czego w zdecydowanej większości jeździłem na razie bez obciążenia.
Z obciążeniem jeszcze będę jeździł, natomiast no jak widzicie dziesięć i dziewięć, a są plusowe temperatury. Tutaj jest cztery stopnie, jak widzicie. No więc troszeczkę rozczarowuje to spalanie. Sześciostopniowa manualna przekładnia. Wszystkie już w ogóle po faceliftingu przekładnie w Crafterze czy w Manie T G dostarcza firma Aisin. I ta przekładnia całkiem fajnie działa, powiedziałbym, że nawet bardzo fajnie. Chociaż ostatnio się rozleniwiłem i fajnie jakby automat był, no ale, ale ta skrzynia sześciobiegowa manualna też, no miło się z nią współpracuje. Mamy w serii, słuchajcie, dziesięciocalowy ekran dotykowy z kolorowym wyświetlaczem. Natomiast ten samochód wyposażony został w dwunastocalowy ekran dotykowy, jest to opcja i powiem Wam, że wręcz aż no chyba góruje nad tą deską rozdzielczą. Tylko na przykład sterowanie nawiewami czy w ogóle klimatyzacją no jest tylko z tego ekranu dotykowego. I to jest no średnie rozwiązanie, bo jadąc gdzieś na wertepach, uwierzcie mi, no ciężko pasażerowi, a co dopiero kierowcy, który się ma skupić na drodze, trafić gdzieś w jakiś, wiecie, jakiś guzik. Więc no to nie jest najszczęśliwsze rozwiązanie, chociaż ten dwunastocalowy wyświetlacz naprawdę ładnie świeci. No, trochę też trzeszczy, ale nie na wybojach, po prostu jak się złapie i dotknie. Trzesz-, trzeszczy yy, troszeczkę tam gdzieś z ładowni blachy, jak się jeździ. A tutaj kolejna opcja, słuchajcie, bujany fotel. Bujany fotel Ergo Active. Sporo regulacji tutaj ma ten fotel. Co prawda nie ma podgrzewania, ale ma funkcję masażu. Czyli sobie włączamy tutaj tym guziczkiem masaż i masuje, z tego co pamiętam, gdzieś tutaj okolice pleców. Nawet przyjemne. Wszystkie dane mamy. D M C trzy tysiące pięćset, D M C Z sześć tysięcy kilogramów, nacisk maksymalny na przednią oś tysiąc osiemset kilogramów i nacisk maksymalny na tylną oś dwa tysiące sto kilogramów. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie, ale byłem tym samochodem na wadze, zresztą jak w sumie każdym dostawczym. I trzy i pół tonowe D M C, ładowność zostało tysiąc sto czterdzieści osiem kilogramów. Bez kierowcy oczywiście, bez żadnego ładunku w środku, bez żadnych pasów. Całkiem fajny wynik, tym bardziej, że to jest naprawdę nieźle wyposażony samochód. Kubatura ładowni to jedenaście przecinek trzy metra sześciennego. Długość paki po podłodze to trzy metry czterdzieści pięć centymetrów. Szerokość maksymalna sto osiemdziesiąt dwa centymetry.
I zostaje pomiędzy nadkolami sto trzydzieści osiem centymetrów. Z kolei maksymalna wysokość tego podwyższonego furgonu to sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. I tutaj jedna rzecz, na którą zwrócił mi uwagę Tomek. Pozdrawiam, Tomek. To ten stopień, który jest dosyć szeroki i on wchodzi jakby w głąb ładowni. Jeżeli się gdzieś tutaj wjedzie wózkiem, tak, paleciakiem, to zdarza się podobno, że, że to koło od tego wózka paletowego gdzieś tutaj może wpaść. No i wtedy problem jest, co zrobić z tym towarem na tym wózku. Ok, przejdźmy do podsumowania. Słuchajcie, nowy Crafter dwa tysiące dwudziesty czwarty, a w zasadzie po faceliftingu Crafter, to bardzo komfortowe auto. Jest naprawdę sporo przestrzeni nad głowami. W ogóle jest na pewno większy niż e, typoszereg X dwieście pięćdziesiąt, w sensie kabina jest e, o wiele większa, bardziej komfortowa, przestronna. Mamy tutaj w serii mm, dwuosiową regulację chociażby kierownicy, tak? E, prowadzi się ten samochód też bardzo przewidywalnie. To też jest plus tego samochodu. I na pewno stusiedemdziesięciosiedmiokonny turbodiesel to też jest fajna jednostka, dobrze ten samochód przyspiesza. No ten moment obrotowy, który jest dostępny od tysiąca trzystu obrotów już, oznacza, że można zmieniać biegi przy niecałych dwóch tysiącach obrotów i ten samochód, słuchajcie, normalnie jedzie. W ogóle samo to, że na szóstym biegu, słuchajcie, normalnie tam czterysta kilogramów obciążenia i jadę sobie na szóstym biegu z prędkością sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Nic tutaj się nie teleboczę, po prostu normalnie, płynnie ten, ten samochód sobie jedzie przy sześćdziesięciu pięciu na godzinę na płaskim, na ostatnim szóstym przełożeniu. Skrzynia biegów działa poprawnie, z raz, dwa razy mi się zdarzyło, że gdzieś przy szybszej zmianie przyhaczyła, ale no, całkiem dobrze wygląda ten samochód. W sensie, wiecie, ładowność jest ponad tysiąc sto kilogramów, tysiąc sto czterdzieści osiem wyszło bez kierowcy, ale jest dobrze wyciszony, naprawdę jest dobrze wyposażony. Mamy tutaj cyfrowy kokpit w serii, o tej regulacji kierownicy już wspomniałem. Klimatyzacja też jest w serii, no także no jest dobrze wyposażony, aczkolwiek też jest dobrze wyceniony, bo ta sztuka konkretnie kosztuje dwieście czterdzieści jeden tysięcy złotych netto, ale z tego sześćdziesiąt chyba cztery tysiące złotych, przynajmniej tak mam w specyfikacji podane, to są już dodatki, no takie jak na przykład właśnie full ledy, a full ledy właśnie. Słuchajcie, aż specjalnie wstałem o piątej rano dzisiaj, żeby Wam nagrać, nie wiem, czy to wyjdzie dobrze, ale no one naprawdę robią robotę. To, to są jedne z tych lepszych świateł na rynku, które w nocy no po prostu nie dość, że zasięg mają świetny, też ta barwa jest w porządku, także tutaj naprawdę się nie ma do czego przyczepić. Podgrzewana kierownica też polecam, też to jest opcja, chyba tam tysiąc złotych z hakiem netto, ale, ale no to też zrobiło cenę tego samochodu, tak? dwieście czterdzieści jeden tysięcy złotych netto za furgon standardowy, tak? Co prawda podwyższony, no ale to jest, to jest już niemało pieniędzy. Tyle. Mam nadzieję, że nie zanudziłem i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!